Kolei.
Czy pan uważa, że wypowiadanie posłuszeństwu państwu polskiemu to jest dobra droga do tego, żeby z tego państwa coś jeszcze zostało? Skoro pan mówi, że i Ziobro łamał przepisy i, i, i dzisiejsza władza według pana łamie przepisy i Romanowski ucieka, no bo, bo się boi upolitycznienia, to to jest wypowiadanie posłuszeństwa państwu. To co z tego zostanie, z tego państwa?
To jest jakaś strategia polityczna, panie redaktorze. No moim zdaniem mamy, mamy w tej chwili państwo, co tu dużo mówić, upartyjnione, tak? Było upartyjnione za PiSu w jedną stronę, w tej chwili jest upartyjnione w drugą stronę. Um, ja absolutnie nie mam zamiaru usprawiedliwiać tego, co robi pan Romanowski. Gdybym ja był na jego miejscu, to ja bym się zdecydował pójść do tego aresztu. Na dobre i na złe, nie mając gwarancji, że się będzie dobrze traktowanym, dlatego że nigdy się tej gwarancji nie ma. Nikt, kto idzie do aresztu czy do więzienia, nie ma gwarancji, że, że będzie dobrze traktowany.
Czy pan by nie uciekł? Pan by nie szukał azylu?
Nie w tej sytuacji, panie redaktorze. Moim zdaniem on w tej sytuacji w oczach opinii publicznej tym postępowaniem obciąża sam siebie i niweczy jakiś swój dorobek czy autorytet, który sobie wypracował. Zresztą ja uważam też, że grubym błędem było to, co się działo w Funduszu Sprawiedliwości, naj, naj, najdelikatniej mówiąc błędem. Żeby też mnie widzowie źle nie zrozumieli, że ja tu cokolwiek usprawiedliwiam.
No tak, a posłowie PiSu akurat uważają, że tam było wszystko w porządku.
Uważam, że, że doszło tam do grubych nieprawidłowości. Nie, to przeciętny poseł PiSu nie ma bladego pojęcia, co się działo z pieniędzmi w Funduszu Sprawiedliwości, bo nic o tym nie wiedział, kiedy PiS rządził.
A według pana co się tam działo z tymi pieniędzmi?
No rozdawali swoim, no. To co robi władza. Każda władza.
Rozdawali swoim. To znaczy co, brali sobie z funduszu, rozdawali w ramach...
To też. Robili konkursy tak, żeby dostali zaprzyjaźnieni różni tam.
No i, i panie marszałku, w takim razie to, to ma zostać bezkarne?
No pytanie, czy to jest przestępstwo?
Rozdawanie swoim?
No, pan uważa, że jest?
Wie pan, no jeżeli się bierze pieniądze z funduszu, który jest przeznaczony publiczne, z funduszu pieniądze publiczne przeznaczone na jakiś cel, ustawowo, a robi się kampanię na przykład w jakimś miejscu i politycy tam przychodzą i z tymi pieniędzmi de facto przychodzą i mówią, proszę bardzo, jak rozdajemy pięknie pieniądze na straż pożarną, no to można powiedzieć, że to jest kampania polityczna.
No ale pan rozumie, pan rozumie... Mhm. Panie redaktorze, żeby ułatwić myślenie, to zadam panu redaktorowi takie pytanie. Czy jak prezydent Trzaskowski rozdaje swoim, to czy to jest przestępstwo?
Ale co rozdaje?
No pieniądze publiczne, publiczne pieniądze.
Które? Ale z Funduszu Sprawiedliwości?
Nie, z innego funduszu, warszawskiego.
No i <laughs> panie marszałku.
Tak działa, panie redaktorze, władza w demokracji, że tworzy sobie fundusze, a następnie politycy lubią występować w roli świętego Mikołaja albo mecenasa, albo sternika świadomości społecznej, różnie to nazywają, i następnie rozdają pieniądze po uważaniu. Tak po prostu działa władza.
No dobrze, a, pa, a państwo w Konfederacji?
I teraz
Konfederacja też jest partią. Czy państwo, gdyby mieli na to wpływ, to też by brali pieniądze?
tylko chciałem wyjaśnić, na czym, na czym polega problem. Problem polega na tym, że oni na te rozdania pieniędzy przygotowali ustawy i przygotowali regulaminy. I linia Romanowskiego i pisowców jest taka, że robili wszystko zgodnie z prawem, które sami uchwalili. I teraz to, co jest wyzwaniem dla zespołu prokuratorów związanego z nową władzą, to wykazać przed sądem, nie, że oni zrobili coś nieetycznego, bo że zrobili coś nieetycznego, to myślę, że wszyscy mamy świadomość.
Natomiast trzeba wykazać, że oni złamali prawo, że popełnili przestępstwa. I jak widać, to nie jest takie proste, skoro prokuraturze zajęło rok przygotowanie aktu oskarżenia, przejście przez te immunitety, mimo że mają większość, więc po prostu wystarczyło w Sejmie głosować i zdejmować te immunitety. Rok im to zajęło, a następnie sprawa przed sądem się ciągle nie rozpoczęła.
No dobrze, panie marszałku, ale chciałem...
To nie jest przypadek. Chcę to powiedzieć, żeby widzowie to dobrze zrozumieli. To nie jest przypadek, że bardzo rzadko skazuje się polityków. Politycy generalnie są cwani. Politycy bardzo rzadko łamią prawo. W większości przypadków politycy, jeżeli rządzą, to stanowią prawo pod siebie i następnie je wykonują i mówią, mamy ręce czyste.
To Konfederacja wchodzi cała na biało, rządzi, załóżmy, i ma pan wpływ.
I obcinamy te wszystkie fundusze rozdawnicze.
Ale co pan wtedy robi? Czy bo pan, bo pan opisuje sytuację, ale w jaki sposób?
Zaczynamy od obcięcia rozdawniczych funduszy. Trzaskowskiemu, Ziobrze, wszystkim. Po, po, no,
A sobie? Nie będziecie używać pieniędzy publicznych do niczego?
No, <laughs> trzeba, trzeba, używać, trzeba używać po to, żeby rozwijać drogi.
Znaczy na siebie, na promocję.
Właśnie skasowano dwie drogi ekspresowe, które miały powstać w moim okręgu wyborczym w województwie podlaskim. Te drogi trzeba wybudować, tak? Trzeba zainwestować w kolej. Nie ścinać jak nowy rząd inwestycje w kolej w Polsce, tylko je zrobić. Na to potrzeba pieniędzy.
Ale pan mówi, skasujemy, ale czy to będzie na przykład jakaś formuła, pan mówi, już dawno państwo o tym mówicie, resetu konstytucyjnego, zmiany prawa, nowych ustaw.
Nie, nie, to jest kwestia budżetu, konstrukcji budżetu. Po prostu trzeba uchwalić budżet, w którym nie będzie funduszy rozdawniczych i trzeba się, i trzeba przy spółkach Skarbu Państwa zredukować fundusze rozdawnicze.
A prawo zostawić takie, jakie jest? Te wszystkie ustawy, które zapadły?
Bo wie pan, gdzie są największe fundusze rozdawnicze? Nie w Ministerstwie Sprawiedliwości, Fundusz Sprawiedliwości. To był pikuś. Największe fundusze były w największych spółkach Skarbu Państwa. I my do dziś prawie nic nie wiemy na temat tego, gdzie te pieniądze poszły. Według moich informacji od ludzi, którzy pracowali w Orlenie, przy końcu rządów PiSu fundusz na rozdawnictwo w Orlenie zbliżył się do miliarda złotych rocznie.
No dobrze, ale nie przekonuje panu, pana to, że będzie prawdopodobnie Daniel Obajtek zaraz bez immunitetu i będzie musiał się zmierzyć z tą sprawą?
No ale jaką sprawą?
No sprawą, która jest...
Pan myśli, że on popełnił przestępstwa?
Nie wiem, ale pytanie jest takie, czy pan sądzi o tym, czy, czy pan...
Ja myślę, że mają najlepszych, ja myślę, że mają najlepszych adwokatów w Orlenie i nowa władza robi dokładnie to samo. I dlatego nie podano do pół...
Ale czy... Czyli pan sądzi, że Obajtek nie popełni przestępstwa, nowa władza wzięła sobie spółki Skarbu Państwa i robi to samo, co stara i że to jest po prostu tak zniszczone państwo, że nie ma w ogóle...
Tak, tak myślę. Tak myślę. Nie, to nie jest zniszczone państwo. Większość państw demokratycznych działa w ten sposób. Ludziom się wciska mity, że państwa demokratyczne to są jakieś anioły. Nie. W państwach demokratycznych istnieje establishment, a establishment zagarnia pewną dozę publicznych pieniędzy prosto do swoich kieszeni, swoich znajomych i podmiotów zaprzyjaźnionych. Tak jest w prawie każdej tak zwanej dojrzałej demokracji.
No teraz to pan mówi jak antysystemowiec, a być może pana wyborcy oczekiwaliby od Konfederacji, że przyjdzie do władzy albo w każdym razie będzie miała na to wpływ i nie będzie mówiła, wszystko jest tak samo, wszędzie jest tak samo, wszyscy kradną, państwo jest złe, polityka jest...
Ja nie mówię, że wszędzie jest tak samo. Na przykład w Rosji kradną znacznie więcej, czy na, czy na Ukrainie kradną znacznie więcej niż na przykład w Polsce.
Panie, panie marszałku, ale, ale to polega na tym, że przychodzi polityk i mówi, no wszędzie politycy są i to wie pan, to pan by mógł zostać liderem kap...
Natomiast we Francji czy w Niemczech są zna... Natomiast, natomiast we Francji czy w Niemczech są znacznie większe pieniądze do ukradnięcia i nawet jeśli kradną mniej, to relatywnie więcej trafia do ich kieszeni.
Panie marszałku, to pan mógłby w kapeli punkrokowej śpiewać, bo tam jest śpiew o tym, że politycy kradną, wszystko jest złe.
Także to nie jest tak, że wszędzie jest tak samo. Natomiast na przykład, na przykład w Stanach Zjednoczonych, w Stanach Zjednoczonych, ja nie mówię, co jest złe, co jest dobre, ja tłumaczę, jak to działa. Uważam, że, uważam, że widzowie mają prawo to wiedzieć.
A co pan zrobi, żeby to naprawić?
W Stanach Zjednoczonych na przykład nie ma ograniczenia w zakresie przyjmowania pieniędzy od biznesu na prowadzenie kampanii wyborczych.
Jasne, tylko...
W Polsce mamy ograniczenie. Więc w Stanach Zjednoczonych na przykład najwięksi bossowie kasynowi finansują wprost kongresmenów i to jest legalne.
Więc jak pan pyta, czy wszędzie jest tak samo, to nie.
A to ma dobre konsekwencje, że dzisiaj biznesmeni, miliarderzy zostają tak postawieni w tym systemie, że mają wpływ na władzę bezpośredni i czasami nawet są nad prezydentami, jak obecnie?
W Polsce jest na przykład lepiej niż w Stanach Zjednoczonych. Jak ktoś lubi system, w którym politycy siedzą w kieszeni wielkiego biznesu, no to może być apologetą systemu ze Stanów.
No dobrze, jest pan krytykiem świata, ale panie marszałku, a co pan zrobi, jak przyjdzie pan do władzy, żeby w inny sposób ułożyć sprawy państwa? No bo można pokrytykować, ale
Pierwsze, co bym zrobił, panie redaktorze, już panu mówię, pierwsze, co bym zrobił, to bym zmienił kodeks wyborczy tak, żeby w państwie polskim istniała jakakolwiek instytucja odpowiedzialna za przeanalizowanie, kto ile wydał na kampanię. Da pan wiarę, że nie ma w ustawie wskazanej instytucji, która za to odpowiada?